Jesteśmy ponownie na inwestycji Ustroń Apartamenty Asnyka w Ustroniu Śląskim i pora na kolejny odcinek z serii Technicznie. Tym razem o sprawach, które nas pod kątem projektowym i budowlanym zaskoczyły w trakcie realizacji pierwszej inwestycji w górach. Pierwsza sprawa, oczywiście góry, no to kwestia szkód górniczych. Niestety, w zależności od tego, na jakiej działce chcemy postawić obiekt, te szkody górnicze mogą występować, ale nie muszą. Też tutaj nie ma zasady. Mogą być takie sytuacje, gdzie jest działka obok działki, na jednej działce te szkody górnicze występują, na drugiej nie występują. I jest to o tyle istotne, że ludzie po prostu nie chcą kupować mieszkań i domów na szkodach górniczych, a jeżeli nawet chcieliby kupić, no to niestety trzeba im zaoferować dużo niższą cenę sprzedaży niż na takiej normalnej inwestycji bez występowania tych szkód górniczych. Tutaj odszkodowania, jakie możemy uzyskać z kopalni za to, że realizujemy inwestycje na szkodach górniczych, no niestety tutaj nam nie zrekompensują tych strat, jakie poniesiemy podczas sprzedaży i podczas realizacji inwestycji, no bo pamiętajcie, że przy występowaniu szkód górniczych trzeba wykonać dużo masywniejszą, porządniejszą konstrukcję. To przeważnie są kwestie płyt fundamentowych, to są kwestie ścian o grubości dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu centymetrów, to są kwestie dużej ilości rdzeni żelbetowych i tak dalej, i tak dalej. Także pomimo tego, że jakiekolwiek szkody na wybudowanych budynkach, przez to, że gdzieś tam mogą się znajdować kawerny w naszej działce, gdzieś głęboko, głęboko w gruncie, to pomimo tego, że ryzyko wystąpienia tych uszkodzeń jest niewielkie, no to jednak klienci i projektanci konstrukcyjni bardzo dużą uwagę przykładają do tej kwestii i może nam to olbrzymi koszt wygenerować przy realizacji, czy właśnie pod postacią dużych nakładów poniesionych na wykonanie konstrukcji, czy pod postacią po prostu niskich cen sprzedaży, jakie musimy zrobić na tej inwestycji. Zdarza się też, że kopalnia sama nie wie, czy na danej działce te kawerny są, czy ich nie ma. Mapy, które kiedyś powstawały, są i były bardzo niedokładne, więc czasami dochodzi też koszt wynajęcia geofizyka, który za kilkanaście tysięcy złotych nam cały grunt różnymi metodami, całą działkę po prostu musi przebadać po to, żeby sprawdzić, czy tam jakieś jamy w gruncie nam się znajdują. No i jeżeli niczego nie znajdzie, no to wystawia nam po prostu pozytywny certyfikat, że nasza działka na szkodach górniczych się nie znajduje. Drugim tematem jest kwestia warunków gruntowych. Jak pewnie możecie się domyślać, w górach bardziej mamy do czynienia z gruntami niespoistymi niż spoistymi. Często tutaj mamy po prostu żwiry o różnej gradacji, w której znajdują się również grube frakcje kamieniaste i w którym również mogą się znajdować duże skały lite. Ze względu na Ryzyko występowania tych skał, które potem w trakcie realizacji, na przykład przy robotach fundamentowych czy przy robotach związanych z przyłączami, musimy po prostu te skały rozkuwać dużymi koparkami ze specjalnymi nakładkami z młotami. Więc w takich okolicznościach przyjmuje się, że wszystkie inwestycje lepiej projektować po prostu na płytach fundamentowych, ponieważ na płytach fundamentowych, jak posadawiamy inwestycje, płycej wchodzimy w grunt niż w przypadku jak posadawiamy inwestycje na zwykłych ławach fundamentowych. Należy pamiętać o tym, że posadowienie na płycie fundamentowej praktycznie zawsze przez ilość stali i betonu, jaką musimy zużyć względem wykonania ław fundamentowych, nawet najbardziej zoptymalizowana płyta fundamentowa zawsze będzie droższa w produkcji, w realizacji od, niż posadowienie na ławach fundamentowych, ale oczywiście tutaj zaletą płyt fundamentowych z pewnością jest to, że jest to rozwiązanie szybsze w realizacji, ponieważ mamy mniej czynności, mniej kroków do wykonania, również technologicznie, aby z tej ziemi budynkiem się wydostać. Te trudne warunki gruntowe mają również wpływ na wszelkie pozostałe prace związane z robotami podziemnymi, czyli na przykład prace sieciowe, przyłącza do naszego budynku. Tutaj zawsze jak robimy głęboki wykop liniowy, no to jednak na jakieś kamienie czy skały możemy trafić. Nawet jeżeli wykonamy bardzo dokładne badanie geotechniczne, to i tak, i tak gdzieś tam coś może zostać pominięte i możemy na taką skałę trafić na trasie naszego przyłącza. Wtedy niestety trzeba przeważnie dodatkowo zapłacić wykonawcy od przyłączy za roboczo godziny koparki razem z młotem, żeby przekuć się po prostu przez skałę i przejść przyłączem w planowanej, zaprojektowanej trasie. I taką sytuację też mieliśmy na jednej inwestycji na południu Polski, tym razem bliżej Szklarskiej Poręby, czyli województwo dolnośląskie. No tutaj obecnie znajdujemy się na Śląsku. Te trudne warunki gruntowe mają też negatywny wpływ na koszty robocizny wykonania ogrodzenia. Przy wykonywaniu ogrodzenia oczywiście musimy obsadzić słupki ogrodzeniowe w pierwszej kolejności, no i przy wierceniu otworu pod każdy pojedynczy słupek tutaj również mamy ryzyko, że trafimy na jakieś kamienie, na jakieś skały, więc koszt robocizny wykonania ogrodzenia może być nawet dwa razy wyższy od kosztów wykonania ogrodzenia w pozostałych częściach kraju, na przykład na Mazowszu. I tutaj nawet przy dogłębnym poszukiwaniu wykonawcy na lokalnym rynku, przynajmniej my nie byliśmy w stanie zbliżyć się z tymi kosztami robocizny do stawek, które mamy na Mazowszu. Jeżeli chodzi o stawki za Roboty już wykonywane w budynku, to tutaj można zwrócić uwagę na koszty wykonania posadzek cementowych. Tutaj mieliśmy zderzenie z lokalnym rynkiem, jeżeli chodzi o koszty robocizny wykonania metra kwadratowego posadzki. My operujemy w wartościach siedemnaście osiemnaście złotych netto za robociznę za metr kwadratowy. Pierwszy wykonawca nam tutaj zaproponował cenę dwadzieścia siedem złotych, czyli no gdzieś tam może nie dwa razy więcej, ale zauważalnie więcej. Na moją informację, że no przeważnie gdzieś tam w innych widełkach się poruszamy, odpowiedź brzmiała, że, że my w takim razie sobie ściągnął wykonawcę z Warszawy, ale na szczęście udało się tutaj również na lokalnym rynku znaleźć wykonawcę w naszych widełkach cenowych. Natomiast to, przed czym nie uciekliśmy, jeżeli chodzi o wyższy koszt przy wykonywaniu posadzek wewnętrznych, to dwa razy wyższy koszt piasku kopalnianego, łamanego do wykonywania tych posadzek niż w pozostałych częściach Polski. Po prostu chodzi o to, że tutaj nie ma blisko żadnej żwirowni, która nam taki odpowiedni piasek dostarczy. No i gdzieś tam musieliśmy za ten piasek słono przepłacić, jeżeli chodzi o dostawę na naszą inwestycję, więc tutaj trzeba mieć na uwadze po prostu ten temat i założyć trochę wyższy budżet na wykonanie tych posadzek, trochę wyższy sumaryczny budżet, materiał z robocizną, ponieważ no po prostu przez te koszty piasku, ale na szczęście nie przez koszty robocizny budowlanej. Przy okazji odcinka technicznie jeszcze temat, o którym zapomniałem wspomnieć na poprzednim nagraniu, jak opowiadałem o balkonach. Jeżeli planujecie wykończenie balkonu w układzie wentylowanym, warto w taki sposób dobrać wymiary obrysu balkonu, aby idealnie równo nam się zmieścił materiał wykończeniowy, czyli warto zaplanować sobie z wyprzedzeniem, jaki to ma być materiał, czy to mają być płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czy trzydzieści na trzydzieści, czy może deski kompozytowe, ale szczególnie przy płytkach sześćdziesiąt na sześćdziesiąt warto dobrać wymiary obrysu tego balkonu w taki sposób, żeby po prostu pełną płytką ten balkon obłożyć, zarówno od prawej do lewej strony, jak i od dolnej do górnej strony. Wszystko dlatego, że po prostu dosyć brzydko wyglądają docinki układane na tych stópkach od systemu wentylowanego. Tutaj na szczęście na tej inwestycji ide- praktycznie idealnie udało się te tarasy wykończyć. Natomiast jak macie na przykład płytkę sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to czasami to jest walka o milimetry, żeby to po prostu się wszystko zgrało i spasowało na danej płycie balkonu. I może mieć na przykład znaczenie to, czy płytka ma wymiar dokładnie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, czy na przykład ma wymiar pięćdziesiąt dziewięć i pół na pięćdziesiąt dziewięć i pół. Takie niuanse i detale mają znaczenie, dlatego warto z wyprzedzeniem zaplanować sobie ten materiał wykończeniowy co do milimetra i zaplanować sobie rozmiar płyty balkonu na etapie projektu technicznego czy wykonawczego, zaplanować sobie kład po prostu tego materiału wykończeniowego na naszej zaprojektowanej płycie balkonu. Jeżeli chodzi o pozostałych wykonawców tutaj na inwestycji, no to trzeba przyznać i muszę powiedzieć, że generalnie nie było problemu z wykonawcami. Tutaj na południu Polski jakby ludziom chce się pracować, dostępność ekip jest na zadowalającym poziomie, poziom cen, poza tam jakimiś pojedynczymi incydentami w trakcie tej realizacji, gdzie wykonawcy no, no bardzo wysokie te ceny podawali. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o poszczególne zakresy, no to tutaj poziom cen jest normalny, standardowy, rynkowy, więc generalnie muszę powiedzieć, że pomimo tego, że jestem z północy Polski, stamtąd pochodzę i stamtąd się wywodzę i gdzieś tam na początku ciężko mi było się zgrać i dopasować tutaj do górskich, wysokogórskich klimatów, to mam nadzieję, że udało mi się z wykonawcami, z firmami z gór dogadać i doprowadzić tą inwestycję do szczęśliwego i jakościowego zakończenia. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, jak wam się podobało i generalnie jak wam się podoba cała inwestycja. Może też realizujecie inwestycje na południu Polski. Dajcie znać, jakie są wasze odczucia. Może są inne od moich. W każdym razie mi tutaj się bardzo dobrze pracuje i na pewno wiążę swoją przyszłość dewelopersko-zawodową z tym regionem. Na razie, trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.